Dzień dobry, kontrola celna. Co państwo przewożą w tym Passacie? My w sprawie obrony narodowej. Jedziemy na Grenlandię powstrzymać Donalda, bo chce nam lody wykupić. Ale to jest Szwecja, proszę pana. Jessira, słyszałaś? Już gość zmienił nazwę państwa, żeby nas w błąd wprowadzić. Sprytny jest, skubany. Brian, spytaj go o te pingwiny, bo mi się bateria w telefonie kończy. Słuchaj no, szefie, gdzie tu macie te jednostki specjalne w futrach? Musimy się przegrupować. Proszę pana, tu jest tylko terminal promowy. Czy pił pan coś przed wjazdem na pokład? Tylko energetyka, żeby mieć refleks snajpera. Jessica, wyciągaj transparent Donald go home. Niech wiedzą, że nie żartujemy. Brian, a ten celnik to nie jest przypadkiem agent Trumpa? Ma taką samą fryzurę pod czapką. Faktycznie. Ty, Donald, myślisz, że jak założyłeś odblaskową kamizelkę, to cię nie poznamy? Proszę zjechać na bok do szczegółowej kontroli. Widzisz, mała? Boi się nas. Chce nam skonfiskować Passata, bo wie, że to jedyna maszyna, która dogoni jego limuzynę na lodzie.